Hej Wera, tak Pusheen? Będziemy dzisiaj coś nagrywać? Tak! I mam coś dla ciebie. Uuu, nie mogę się doczekać zobaczyć. No wiem, Pusheen, ja też. Pusheen, gdzie jesteś? Tutaj! Hejka kochani, witam na kanale Pusheen Girl! Dzisiaj zapraszam Was na wiosenny haul zakupowy. I nie myślałam tylko o sobie, myślałam też o Pusheenie. Zostańcie do końca, żeby zobaczyć, co kupiłam Pusheenowi. Pokażesz mi teraz? Nie! Bądźcie cierpliwi, Pusheen i wy. Pierwszy sklep to Penneys. Kupiłam sobie bluzę z takim słodkim kotkiem. I kotek jest czarny, a bluza jest w kolorze srebrnym. Ma długi rękaw i kotek jest magiczny, bo patrzcie. Meow. Meow. Meow, meow, Pusheen. Jak myślicie, dlaczego ją kupiłam? Tak, bo kocham koty. Druga rzecz z Penneysa to ogrodniczki. To są już moje drugie ogrodniczki i są w takim fajnym jeansowym kolorze. Są porwane i mają krótkie nogawki. Super na wiosnę. Okej, następna rzecz. Kolejna rzecz to bluza sportowa. Bluza z kapturem, długie rękawy i jest różowa. Ma zamek oraz dwie kieszonki z przodu. Będzie super na gimnastykę. Rękawy są dłuższe i ma dziurkę na palec. Pokazałam Wam bluzę na gimnastykę, a teraz koszulka na gimnastykę. Jest różowa i niebieska i biała i na niej pisze Fearless, make it happen. Ma krótki rękawek i z tyłu ma siateczkę. Z tyłu jest dłuższa, z przodu jest krótsza. Będzie idealne do leginsów. Co mówisz, Pusheen? O, czy w tym pudełku jest prezent dla ciebie? Nie. To akurat są moje buty. Z Reebok. Te buty, które tutaj mam, kupiłam w Schuch i kolorystycznie są piękne. Tak wyglądają te buty. Są w pięknym, pastelowym, fioletowym kolorze i są bardzo miękkie w środku. Macie buty z Reeboka, bo to jest moja pierwsza para. Dajcie znać w komentarzach, czy macie buty z Reeboka, albo czy je lubicie. I teraz Claire's! O nie, nie, Claire's zostawiamy na koniec. Och! O, Pusheen, Pusheen.
Teraz next! O, ale ze mnie gapa! Zapomniałam z Penneysa pokazać gumki do włosów i etui na telefon. No to teraz pokażę. Zestaw 8 gumek w kolorach czarnym, szarym, różowym i neonowym żółtym. Mieliście kiedyś takie gumki do włosów? Bo ja nigdy. I ostatnia rzecz z Penneysa, którą zapomniałam pokazać, to phone case na mój telefon. Wiem, że lubicie, jak ja mówię po angielsku, więc opiszę tego phone case'a właśnie tak. This case is see-through. It has pink hearts with arrows sticking through it. And it has kind of blue, kind of turquoise hearts inside it, of course. And it is made of plastic. This is a case for the iPhone 6 and it costed €3. Zakupy z Penneysa wreszcie już Wam wszystkie pokazałam. I teraz czas na jedyną rzecz z Nexta. To jest beżowy sweter! Ramiona są wycięte i ma długi rękaw. Muszę kupić sobie bokserkę pod ten sweter, bo jest ażurkowy. Ale bardzo mi się podoba i będzie idealny do shortów. Hej Vera, tak Pusheen? Czy teraz czas na Claire's? Tak! Jej! Jej! Okej. Najlepsza rzecz zostaje na koniec, prawda, Pusheen? Ale... Najpierw to, a ty na końcu. Tutaj możesz sobie popatrzeć, Pusheen. Pierwsza rzecz z Claire'sa to choker. Czarno-złoty. Bardzo lubię chokery. Ja zawsze kupuję chokery bez regulacji, bo ja mam małą szyję. A te, które mają regulację, są na mnie za duże. Okej, co ja tutaj mam? Żartuję, to nie ta niespodzianka. To bransoletki! To są The Future Bracelets i ja wybrałam w kolorze różowym i w kolorze czerwonym. Różowy znaczy love, bo ma serduszko, a czerwony ma trójkąt, który oznacza siłę. Pusheen Power! I ostatnie trzy bransoletki. Niebieska świeci w ciemności, a te dwie nie. Są bardzo ładne i kolorowe. Idealne na wiosnę i lato. Widzieliście te bransoletki w Claire's? Lubicie je? Kupiłam sobie czwartą kokardę JoJo Siwa, ale mniejszą.
A, ciocia Siła! Okej, Pusheen, czas na niespodziankę. O nie, zgubiłam! O nie! Wybaczcie mi, żartuję. Pusheen, jesteś jedyna, więc kupiłam ci koleżankę! O matko! Mam koleżankę! Auć, Pusheen! Cieszycie się, bo ja bardzo. Moje dwa Pusheeny. O. Au, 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 au. Przepraszam. To jest Pusheen, który ma loda i patrzcie! Na małe łapki! O, jakie słodkie! A, większa rodzina. Co mówisz, Pusheen? No tak, mamy większą Pusheen Power. Nie wiem czemu, ale lubię wszystko związane z kotami. O, no tak, zapomniałam! Muszę z wami się pożegnać. Pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górę dla mnie i dla Pusheenów i subskrybować kanał Pusheen Girl. I jeszcze jedna rzecz. Napisać w komentarzach, czy wam się podoba nowy Pusheen i gdzie myślicie powinna być na mojej toaletce, bo ja myślę, tutaj jest dobre miejsce, prawda? Wiem, może będzie raz jeden Pusheen, raz drugi Pusheen. Nie wiem, pomyślę o tym. Okej, muszę iść, kochani, pa!